Dzień dobry, e, witam Państwa. Dzisiaj mamy do zaprezentowania e, kolejny model wózka. Jest to e, wózek z firmy EURO-CART. Model wózka jest to CROX. E, I tak naprawdę wózeczek jest wózeczkiem wielofunkcyjnym, jak i również wózeczkiem modułowym. O co chodzi? Chodzi o to, że wózek występuje w wersji podstawowej jako spacerówka. Natomiast jeśli chcemy mieć wózek dwa w jednym, to wtedy dokupujemy sobie gondolkę do niego, a jeśli chcemy mieć wózek trzy w jednym, dokupujemy sobie fotelik. I teraz tak, zacznijmy może od spacerówki. Spacerówka dosyć duża, z przedłużaną budą, czyli mamy dosyć sporą przedłużaną budę o jedno, jeden element, czyli jeden płat. Regulacja oparcia tak naprawdę e, reguluje się do pozycji leżącej, czyli mamy bardzo duże siedzisko. Jest to długość około dziewięćdziesięciu centymetrów, więc jeśli chodzi o spacerówkę, to jest dosyć obszerna spacerówka. Pasy mamy pięciopunktowe z oznaczeniami e, odblaskowymi, czyli one w ciemności nam się świecą. Dodatkowo mamy zagłówek, czyli taką poduszeczkę, którą możemy sobie w późniejszym okresie zdemontować. Regulowany oczywiście podnóżek. Regulujemy sobie do odpowiedniej pozycji. I tak jak na spacerówkę, podgląd dla rodzica, żeby można było zerknąć, co tam robi nasza pociecha. Co jeszcze? Mamy bardzo duży kosz, co prawda otwarty, ale dosyć pojemny. Dodatkowo mamy paski odblaskowe, żeby w ciemności było nas widać. Jeśli chodzi o spacerówkę, spacerówka jest do dwudziestu dwóch kilogramów, czyli dosyć, dosyć spory przedział kilogramowy dla dzieciaczka. I powiedzmy sobie szczerze, że tak naprawdę spacerówka już do końca, czyli do końca wózkowania naszego dziecka. W opcji do zakupienia, ponieważ nie ma tutaj w zestawie do tego wózka torby, w opcji do zakupienia mamy taką torbę. Jeśli bylibyśmy zainteresowani w danej kolorystyce wózka, jest do zakupienia. Jeśli chodzi o składanie wózka, wózek możemy złożyć przodem do kierunku jazdy, jak i tyłem do kierunku jazdy. Także tak naprawdę wózeczek bardzo e, funkcjonalny. Jeśli chodzi o składanie wózeczka, Składamy sobie najpierw siedzisko, a następnie przekręcamy sobie taką rączkę w rączce tutaj u góry, przed, uprzednio przyciskając sobie przycisk, obracając i składamy sobie wózeczek do pozycji tak naprawdę stojącej. Tak, mieliśmy spacerówkę, teraz mamy wersję gondolową, czyli e, gondolka w pierwszym okresie, jak rodzi nam się dziecko, chcąc mieć wózek dwa w jednym, to kupujemy sobie gondolkę. I co mamy w tej gondolce? E, gondolka, mamy rączkę, w którą możemy przenosić sobie dzieciątko, e, czyli wypinając sobie gondolkę, możemy przenosić sobie ją za pomocą tej rączki. Odpinane przykrycie na nóżki. Jest ono na zamek, czyli możemy sobie odpiąć materacyk, folię przeciwdeszczową na gondolkę. Mamy przedłużaną budę, kieszonkę od strony rodzica, gdzie możemy zawsze coś sobie włożyć bardziej przydatnego bądź pilnego do zabrania ze sobą. Gondolka jest bardzo prosto wypinana za pomocą dwóch przycisków z dwóch stron. I jeśli chodzi o zamontowanie gondoli, gondola jest montowana na adapterach, więc jeśli chcemy korzystać z gondolki, najpierw musimy zamontować sobie adaptery, a dopiero potem zakładamy sobie gondolkę. Spacerówka natomiast już nie, nie potrzebuje mieć adapterów, więc tak naprawdę spacerówkę, żeby zamontować, demontujemy adaptery i dopiero potem sobie zakładamy spacerówkę. To jest gondolka. Następnie mamy fotelik. Z fotelika korzystamy oczywiście po zamontowaniu adapterów. Jeśli mamy szybką wizytę u lekarza, jeśli mamy szybkie zakupy, montujemy sobie fotelik, po zakupie oczywiście adapterów z tej firmy i montujemy sobie fotelik i w takim foteliku możemy sobie przewozić dziecko, jeśli chodzi o właśnie szybkie zakupy bądź wizytę u lekarza. Co do fotelików, foteliki możemy zamontować sobie z Maxi Cosi, z Cybexa, no i oczywiście z Avionauta.